Siemaneczko widzowie, witam was na moim kanale Tata a Szymi Gotuje, a w dzisiejszym odcinku będę... Kurde, co ja będę przygotowywał? Zapomniałam. A no tak, bo ja dzisiaj przygotuję super prosty przepis na pyszne i zdrowe śniadanko, a właśnie będę przygotowywał placuszki owsiane z sosikiem truskawkowym. Chcecie się dowiedzieć, jak to się robi? Oglądajcie cały filmik. Dawajcie oczywiście łapki w górę. Jeżeli Wam się podobają filmy, subskrypcje, piszcie komentarze. A my co? Lecimy. Przepis jest po prostu banalnie prosty. Pierwszym krokiem to będzie dodanie półtora takiej małej szklaneczki. Czyli w opisie jeszcze dam Wam składniki, więc dokładne proporcje dostaniecie. Więc dodajemy. Następnie dodajemy sobie tak pół lub 3/4 szklaneczki płatków owsianych. Następnie dodajemy dwa jogurty, jeden duży grecki i drugi mały. Błagam, nie strzel mi tak jak koledzy na filmiku kiedyś. O Jezu, łyżkę mam właśnie po to. Dobra. Pierwsza. O, tu sobie położę na chwilę. I drugi jogurcik. Cały, następny. Dobra, dodaliśmy, ja tam wygrzebuję jeszcze końcóweczki. Tak jak mówiłem, przepis jest banalny, bo robi się go około od 5 do 7 minut. Dobra. Zaraz sobie to wyrzucimy do śmietnika, odłożę to na chwilę na bok. I pora na łyżeczkę proszku do pieczenia i łyżeczkę sody oczyszczonej. Gdzieś tyle. I teraz jeszcze soda. Mamy to. Wbijamy jedno jajko. Szybko wkładam do śmietnik.
I dodajemy malutką szczyptę soli. Umyję sobie rączki, bo jajka niektóre mogą przynosić choroby. Dobra. Wezmę sobie tylko rolkę papieru, żeby mi się sól nie przykleiła do palców. Zapomniałem sobie ściereczkę naszykować. I teraz ostatni krok. Szczypta soli. No dobra, no to teraz to wszystko trzeba wymieszać. I to na chwilę, jak wymieszamy, to na chwilkę to odstawimy, żeby tam urosło trochę. I w tym czasie zrobimy, może ja podwinę sobie rękaw, truskawkowy sosik. A wyspaliście się dzisiaj? Bo czas w nocy przestawiali, ja w ogóle nie wyspałem się. Ale to nie jest ważne teraz. Ważne jest ciasto, które zrobiliśmy. I dodaliśmy trochę sody oczyszczonej i soli, przez co placuszki będą nam dobrze rosły, więc musimy odstawić je na chwilę. A my w tym czasie zajmiemy się robieniem sosu truskawkowego. Najpierw obierzemy sobie banana. Obieramy ładnie i szybko. I będziemy kroili go, bo robimy truskawkowy sosik. To ja go sobie... Kurde, mówię wam truskawkowy sosik, a kroję banany. To truskawkowo-bananowy sosik. To chyba przez to niewyspanie tak się dzieje. No dobra, lecimy dalej. To teraz wrzucamy do pojemniczka nasze banany. Do tego mrożone truskaweczki. Mamy już naszykowane. Teraz jeszcze do tego dodajemy łyżeczkę jogurtu. Gdzieś tyle. No dwie łyżeczki. Dwie. I teraz jeszcze dodajemy troszeczkę cukru.
Tyle wystarczy. I musimy to teraz zblendować. No dobra, to blendujemy. Jak sosik będzie za gęsty, to trzeba dodać trochę jogurtu. Oczywiście każdy może robić sobie sosik jaki chce, czy to borówkowy, czy to malinowy, nawet jakiś słodko-czekoladowy. Bananowo-truskawkowy sosik prezentuje się tak. I teraz przelewamy go do miseczki. Dobra. I musimy go oczywiście spróbować. No, czuć tą słodkość tego banana. Nie dodaliśmy tak dużo cukru, ponieważ banan i truskawka mają w sobie cukier, więc nie chcemy przesłodzić tego naszego sosiku. A teraz zabieramy się do smażenia już naszych placuszków. Mamy już wszystko naszykowane, talerz z papierem, żeby placki po oleju odsączyć na papierze. Dobra, to wstawiamy sobie patelnię. To teraz, widzowie, smażymy placuszki. Smażymy je obracając od 2 do 3 razy i smażymy też do brązowego koloru. Nakładamy. Takie duże będę robił. No i trzeci. No i teraz wystarczy tylko poczekać. No dobra, placuszki już odwrócone są i tak się prezentują. Jeszcze trzeba je tak z 2 razy obrócić, żeby w środku ciasto nie było surowe. No dobra, no to teraz tylko czekamy. No dobra, to znowu je przewracamy. Widzicie? Tutaj będzie może widać, że tu w środku jeszcze jest takie surowe ciasto. I trzeba pilnować, żeby nie zjeść surowego. No dobra, obrócone, no to... Dobra, po około 2 minutach placuszki już są gotowe. Wyłączamy patelnię i odsączamy je na talerzu z papierem, żeby ten tłuszcz do brzucha nam nie doleciał. Dobra.
Ok, na chwilę odstawiam patelnię, bo jeszcze będę smażył bratu później. Wyłączamy okap i sobie szykujemy. Placuszki można podawać tak naprawdę ze wszystkim. Możecie nałożyć sobie jakiś serek waniliowy, na to orzechy, jakiś sos borówkowy właśnie, coś tam jeszcze, wiórki kokosowe, co chcecie po prostu. Dobra, ja sobie biorę jednego z placków i sobie nakładamy sosik na niego, albo obok nałożymy sobie troszeczkę tego sosiku. Dobra, mam już widelczyk, trzeba teraz spróbować je. Oho, trochę ciepłe. Najlepsze placki, jakie jadłem. Czuć ten jogurt i to wszystko, to jest takie pyszne. Okay. Jeżeli chcecie zrobić takie placki, obejrzyjcie sobie cały filmik, a ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was do oglądania następnych odcinków. Narka, widzowie!